Siemanko widzowie, z tej strony Wirek Świrek. To będzie seria Myśliwiec. Będziemy sobie... My będziemy po prostu... To jest seria Myśliwiec, więc za chwilę przechodzimy do odcinka. Dobrze widzę, to będzie też taka seria na przykład sąsiedzi troszeczkę, nie?
Czekaj.
W tym. A w ogóle gramy na modach, tak? To też jest wiadome. Czekajcie chwileczkę, widzowie. Co ja tutaj to wezmę? Kto to strzela? O Boże, dziwnie, źle dałem troszeczkę drzwi, widzowie. Tutaj, dobra, nieważne. Będzie tak. Myliłem się drzwiami. A kto to? Ktoś do mnie idzie? Ktoś się bije, widzowie. Czekajcie. Kto to? Jakiś nowy członek? Sąsiad!
O, siema!
Cześć!
Co tu robisz?
Co tam? No ja się tu wybudowałem ostatnio, co?
Wybudowałeś tu?
No.
Co, ale gdzie ty masz tu wejście w ogóle?
Ja mam wejście tutaj, o.
Mhm. Też mam taki zegarek.
Wiem.
To masz tu więcej miejsca niż ja.
Przywitaj.
Ja mam mini domek. Szafa. A jak masz otworzyć szafę?
Co?
Jak otwierasz szafę?
Po prostu przyciskasz.
Ale mi chodzi, bo tu jest łóżko. Jak je otwierasz?
Normalnie szafę otwieram.
Tutaj masz takie rzeczy, okej.
Proszę mi nic nie zabierać.
O, akwarium. Ale nie masz rybek i wody.
No. Nie mam, nie mam. Trzeba kupić. Chodź, ja idę do ciebie tam zobaczyć.
Tak, no dobra.
Widzę, że też tam masz jakąś. Zaraz zobaczymy.
Ja mam też fajnie.
Jak tam u ciebie jest.
Kurde, nie mogę wejść. Nie mogę wyjść!
<laughs> Sąsiad.
O, dobra, trafiłem.
Dobra. Już miałem po ciebie lecieć. O kurde, normalnie wieża do samego nieba.
No, żeby upolować, bo jestem myśliwcem.
No tak.
Ty też?
No, oczywiście.
Ja mam wysokio.
Fajnie, fajnie. Mały, skromny domek.
No, mało skromny, o kurde.
Mhm.
Muszę coś do jedzenia. Mam owcę, krowę.
Sąsiad, ja ci zaświecę światło, żeby ci się marnowała energia.
Zgaś ta.
Dobra, dobra. Zgaś to, zgaś to. Idziemy się może przejść w góry?
U góry?
Patrz, koziołek.
Dawaj go. Upoluję go. Tu.
Tylko co?
Wiktor zaprowadzi do.
A widzowie, sorry za to, tylko po prostu siostra weszła. Więc bardzo za to przepraszamy. Niestety tak będzie, bo wiecie, jak to jest, jak się ma młodsze rodzeństwo. Więc ja nie przedłużam, zapraszamy do oglądania. Tak, no chodź, dawaj tam.
To chodź, idziemy w te zimówki?
No, może mieć królik.
Nie mam łuku, nie wziąłem nic. O kurde, pomóż, pomóż!
Co?
Sąsiad! Sąsiad!
Czekaj.
Trzeba będzie to zniszczyć.
Polowałem królika! Mam królika.
Sąsiad!
Co? O!
Nie! Sąsiad! Nie, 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 nie. Kop się, kop się, kop, kop wszystko, kop, kop.
Wow!
Sąsiad!
A, zimno!
Chodź szybko.
Zginę zaraz.
Sąsiad! Kop się pod siebie! Bo będzie ci ciepło. Pomogę ci.
Uff, już jest cieplej.
Dawaj, tu masz takie schodki. Nie wiem, czy przez nie przejdziesz. Sąsiad, nie!
Zginę chyba.
Chcesz chlebek? Masz, tutaj ci rzucam dwa chlebki.
To daj.
Tutaj.
O.
O kurde, sąsiad. Coś ty zrobił. To jest już normalny piasek. Ten tylko. O, to. Jest okej?
Patrz, co to jest to? To zatapiałem coś tam.
No. Chodź tutaj, dawaj tędy, no.
Uwaga, żeby znowu my się nie zatopili.
Spokojnie.
Bo już prawie zamarzłem na śmierć.
Koziołki tu są, trzeba uważać na nie.
One mogą zaatakować.
O kurde, sąsiad!
Co?
Wyszło, dobra. Mamy jaskinię tutaj. Sąsiad. Sąsiad.
W świecie Lorenz.
Sąsiad! Kop się pod siebie.
Uff. Wyszłem! Dobra, wyszłem.
Oj, sąsiad, sąsiad, sąsiad.
O, patrz, cave'a! Ej, mogli. Nie mamy kilofa.
Ja chyba mam. To u siebie.
Masz? Ale u siebie, gdzie idziemy?
Chodźcie, dziś przyjdziemy razem. Tak romantycznie.
Ja mam łuk w razie W. Jak coś...
Ja nie...
Zamarzłem. Wyszłem.
Dawaj, już jesteśmy bliziutko.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Idę, idę.
Od kiedy tu się respią dynie na takim terenie? Tutaj.
To chyba O, krów.
Od kiedy tu są dynie?
Giń. Stój! Upoluję krowę, o.
Poluję. No to upoluj tam. Ja na razie nie poluję. Ja sobie zwiedzam.
Ja potrzebuję, bo muszę jeść.
Ja zwiedzam teren.
Świnka. Pół.
Ja sobie drewno troszeczkę wykopię.
On to kobra. Na kilof może jakiś, albo coś na mieczyk, albo coś. O, owce!
Ja troszeczkę sobie wykopię.
Dobra. Polujemy, polujemy. Dawaj mleko. Nie, nie chciał mi dać, no to nie.
Może byśmy jakąś farmę zrobili, krów czy czegoś tam. Jeśli słonecznik rośnie w tą stronę, da się go przewrócić, czy rośnie? Nie. Dobra, chodź na wieżyczkę. Do kogo idziemy? Do mnie?
No.
Dobra, to daj do mnie. Owieczki, idealnie 3 na łóżko.
Ej, lawę znalazłem!
Lalalala.
Gdzie to było?
Dobra, idziemy, widzowie.
Ej, słoneczniki!
Właśnie wiem. Sąsiad.
No.
A podobno tutaj się ktoś wprowadzi za niedługo.
Kto?
Nie wiem właśnie. Będzie nowa osoba? Że my tylko tutaj żyjemy.
Ale my nie pozwolimy. Chcemy być tu sami. Co nie?
No właśnie, pięknie zawsze jest, jak jesteśmy sami. Ciekawe, kto to będzie w ogóle, nie?
No.
Trzeba będzie zgadywać.
A może Marianek?
Marian? Wątpię. On jakiś szaleniec jest. Marianek.
Ej, bo się zgubiłem.
Czekaj chwilę, zaraz tam do ciebie
Idę. O, już się noc robi.
przyjdę. Trzeba będzie spać ta.
Ja może u ciebie na nockę pójdę. Tylko wezmę swoje łóżko. Wyciągnę do ciebie.
Ok.
O! Upolowana świnka. Kurczak! Siup!
Dobra. Czekaj, tutaj, jeśli tu jest to. Mhm. Czekajcie. Widzę, my się ogólnie szykujemy, bo my sobie idziemy gdzieś się przejść, tak?
No.
Gdzie ja miałem te swoje rzeczy? Ciekawe. O, to weźmiemy, widzowie. Dobra, to też. Dobra. Teraz tak. Idziemy do sąsiada. Zobaczyć tam u niego.
O, chyba za dużo przytyłem, bo się ledwo mieszczę w tym. Dobra, gdzie jest sąsiad? Sąsiad!
O!
Tu!
O! Ho!
Ja już przygotowany.
A ja nie mam nic. Ja nie mam zbrojki.
Ja przyszykowany jestem.
Ja się nie przyszykowałem, o kurde.
A masz chociaż pick-upa?
Co to pick-up?
Kilofa?
Nie.
O. O kurde.
O nie. Nie. Odkopuję się. Odnalazłem węgiel.
Fajerwerka ratownicza. Że tutaj jestem. Dobra, czy ja mam jakiś budulec? Mam. Przydał.
Ej, my musimy znaleźć lawę.
Wiesz, sąsiad, co musimy zrobić? Musimy te wszystkie bloki, te wciągające, wykopać je.
No, w sumie.
To by się przydało. Dobra.
Ej, masz pożyczyć kilo? Masz drugi?
Mam jeden tylko.
Aha.
Czekaj, ja idę tam zobaczę.
Ja muszę znaleźć lawę. Bo lawa mi jest potrzebna.
Czekaj, to ja tam idę, zobaczę. Tu jest lawa.
Nie wiem, co robić tutaj taki...
Nie wiem, grzyby znalazłem.
Ale my nie na grzyby, my na lawę. Wiesz, jak ja potrzebuję lawy? Pająka jakiegoś mam. Gdzie on jest?
No to ci lawa.
Bo muszę to spalić.
Czas to pieniądz? Albo codziennie pędzisz
64 stare pieczy mam.
Ile?
64 starych pieczy. O kurde! O, no.
Sąsiad, gdzie ty? Gdzieś po las.
Pod ziemią!
Ty aż tam jesteś? Ach, udało się.
No nie.
<gasps> Panie, tonę śniegu.
Ale takiego... O! Wiktor!
Czekaj, sąsiad.
Sąsiedzie! Wiesz, ile tego znalazłem?
Czekaj. Ile?
500 milionów! Ej, zimno, zimno, zimno. Zimno, zimno. Pomocy, już zamarznę zaraz na śmierć. O, ciepło.
Ech, czekaj tam, sąsiad, jest okej? O kurde.
Patrz, ile tego tu jest.
Sąsiad, ja ci nie pomogę.
Widzisz, ile tego tu jest? Wyszłem. Pomogę ci. Masz tu. Spróbuj wyjść. Tu, spróbuj wyjść.
Ja wyjdę, ja wyjdę.
O, dobra.
Slenderman.
O kurde. Czekaj, bo to tak jest.
A ja mu się w oczy popatrzę. Cześć. Dzień dobry, wie pan, którędy idzie się do sklepu?
Ej, kto to jest? Wiktor.
Gdzie ty? Wędrownik, może to ten. Może to on jest tym nowym.
Co on ma? Ma jakieś dobre rzeczy?
Nie wiem.
Okay.
O, ja mam, patrz. Zrobimy tutaj, gdzie jesteś źle, nie? Patrz, co postawimy. To.
Czekaj, co?
No chodź tu, zobaczysz. Jak to tu może postawimy to.
Nie widzę, nie widzę.
Coś ty na to.
Czekaj, zaraz zobaczę. Muszę coś zrobić. Takie coś. No czekaj, tylko... No, co pan ma na sprzedaż?
Przydałoby się.
Ma pan coś na sprzedaż? Mom.
O kurde, jak ja głęboko jestem.
O, ej, on ma fajne rzeczy na sprzedaż, patrz.
Właśnie widzę.
Zobacz sobie.
Widziałem już.
Jesteś niepotrzebny. O.
Nikt ci nie lubi.
Giń. Strzelę cię z łuku. Królik. Pół. Mam królika. Zabiłem. Ale nic nie dostałem. Giń. Giń. Giniesz.
Ja muszę się stąd wydostać. Czekaj chwilę, ja dziś lecę. Zaraz wracam.
Jak lecisz, jak my nie mamy nic do latania?
Ja mam elytrę.
Co? Nie słyszałem nawet.
Dobra.
Jestem za daleko od sąsiada. Chyba go już nie słychać. Fajna tu jest rzeka. <clears throat>
Zamarzłem na śmierć.
Dżungla!
Dżungla?
Trzeba będzie sąsiadowi za chwilę powiedzieć. Do niego tam wrócimy. Duża dżungla. Ała, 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 zginę, dobra. Lecimy, tam chyba jest moja wioska. Tam chyba żyjemy. Mhm. Gdzieś tu tak, tu.
Czy jak ten kwiat nazywa?
Gdzie jest w ogóle sąsiad? Sąsiad!
No.
Sąsiad!
Czas to pieniądz? Albo codziennie.
Znalazłem dżunglę!
Gdzie?
Ci pokażę.
Daleko, daleko?
Nie, mam jedno serce. 1,5. Zginę! Co jest?
Czy słyszę zombiaka? Co? Jeść!
O kurde. Nie wiem, co to było. Wow, jaki fajny zbiornik wodny. Wow.
Ile tego tu jest? Jest mi strasznie zimno już.
Dobra widzowie, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Sayonara.